Witam, siemanko, z tej strony ja wlatuję z kolejną prezentacją na moim kanale. Witam was wszystkich, moi widzowie, kochani, kochaniutcy. Nie wiem, jak was nazwać po prostu, ale jesteście genialni, ponieważ pod ostatnim odcinkiem z prezentacji ciężarówki Żółta Skania dobiliście ponad 1000 wyświetleń i 26 łapek w górę, z czego jestem serdecznie zadowolony. Naprawdę was podziwiam za super robotę i mam nadzieję, że tak będzie do samego końca. I mam dla was taki challenge. Jeżeli pod tym filmem dobijecie 30 łapek w górę, robię kolejną prezentację z kolejnych ciężarówek. Albo może z czegoś innego. Nie wiem. Trzeba sobie stawiać wyzwania. Dobra. A teraz przejdźmy do samej prezentacji. No, czyli z pierwszego ujęcia widać na pewno, że jest to tir czy ciężarówka, jak to woli, firmy MAN. Może ciężko wam po prostu to odczytać, bo nie ma po prostu jakby naklejek i tego wszystkiego, ale może w przyszłości, może na jakieś naklejki się pokuszę, kto wie. No dobra. I wydaje mi się, że efekt końcowy ciężarówki, jak się teraz na nią patrzy, wyszedł mi znakomicie. Sekcja komentarzy jest wasza, piszcie, co uważacie, bo ja uważam, że naprawdę zrobiłem bardzo duży postęp, jeśli chodzi o budowę ciężarówek, bo po prostu od ostatniej zmiany, jaką wprowadziłem, no przecież widać gołym okiem, że troszeczkę styl mojego budowania ciężarówek się zmienił. No i napiszcie, który styl jest lepszy. Na pewno większość z Was zauważyła tutaj takie szare szramy na naczepie. Na pewno większość z Was na pewno zaraz będą mówić, że Maciek, bo ty nieoryginalny jesteś, bo to nie są kuźwa klocki Lego, co ty żeś wymyślił? Już wam mówię dlaczego. Ponieważ jakbym nie miał tych otóż klocków, czyli no po prostu no nie miałbym ich, tak, no to po prostu bym zwyczajnie w świecie tej naczepy nie zbudował. No i byłaby trochę lipa, no bo nie miałem wystarczającej ilości klocków. No i po prostu musiałam troszeczkę zapożyczyć z Kobi, więc tutaj się nie odpalaj ta jakby co, bo oczywiście no chciałem tak zrobić, a nie inaczej, więc no. Okej? Teraz sobie przelecimy tutaj po boku. O, proszę bardzo, żeby zobaczyć, jak to tak bardziej z boku wygląda.
I z drugiego boku również sobie polecimy. A tak się prezentuje naczepa z tyłu. No i co? To byłoby na tyle z mojej nowej prezentacji. No i ja się już żegnam z Wami i zachęcam do łapkowania, zostawiania oczywiście subskrypcji, dzwoneczków, żeby nie przegapić nowych filmów, jeżeli podobają Ci się materiały, które tworzę. No i też chciałbym Wam życzyć wszystkiego dobrego i trzymajcie się. Do następnego.